Witam serdecznie z teatru tutaj w centrum Guadalajary, gdzie odbyło się przed chwilą ważenie. Panowie wyglądali świetnie, znaczy ważenie odbyło się o godzinie 10 rano, co ogólnie jest coraz częściej przyjmowaną sprawą, jeśli chodzi o wielkie walki. Osobiście nie jestem tego fanem, bo później mnie rozbawiają takie rzeczy, jak dzisiaj było, że panowie uważnie przyglądali się wadze. Nawiasem mówiąc, ta waga, która była podana dzisiaj na tej wadze ceremonialnej, czyli przed chwilą, różni się od tej wagi, która była podana jako waga oficjalna. To też wesoła taka sprawa, natomiast pan przyglądający się, jak wygląda waga, to mnie ogólnie rozbawił, skoro doskonale wiedział, ile panowie ważą od 10 rano, a ważył ich teraz ceremonialnie o godzinie 14:15. No pełna sala. W ogóle bardzo fajnie to wyglądało, będę się starał wrzucić te obrazki, które porobiłem na dole, no bo ta cała część teamu Canelo zajmowała 1/3, podejrzewam, może 1/4 wszystkich miejsc dostępnych tutaj. Także ten team Canelo był 50 razy większy niż team Johna Rydera, któremu przydzielono jeden tylko i wyłącznie rząd. O, takie boki, które wam wrzucam, no ale boki, których podejrzewam, że nie widać było w telewizji, jeśli widać było, to sorry, że się powtarzam. Natomiast no, cała atmosfera to King is coming home, czyli król wraca do domu, sugeruje, że to może być tylko i wyłącznie jedno rozstrzygnięcie tego pojedynku. Oczywiście jeszcze musi kooperować w tym wszystkim John Ryder, przygotowany doskonale, obóz świetny, to samo mówi Canelo. Przypomnę jedną rzecz o Canelo Alvarezie, to jest ważna sprawa, że Canelo Alvarez tak naprawdę nie miał walczyć w maju. Ta kontuzja ręki i ta operacja, którą miał, sugerowała, że on wróci dopiero we wrześniu. Że może w ogóle wrócić się w maju, ta sprawa pojawiła się koło marca. Ten temat wrócił na życzenie samego Canelo Alvareza i wtedy też zapadła decyzja, że walka odbędzie się na 100% w Guadalajarze. Także Canelo Alvarez uważa, że jest na 100% zdrowy. Podobnie John Ryder. Natomiast przy okazji zrobię takie krótkie podsumowanie, tego nie podsumowanie, zapowiedź, no bo patrząc na to, co jeden i drugi pięściarz prezentuje, no to jedyną szansą Johna Rydera jest zrobić to, co zrobił, a właściwie nie zrobił, 40-letni Gennady Gołowkin. Jeden i drugi lubi się bić, no tylko nie można porównywać ani umiejętności bicia się w zwarciu na bliski dystans, na pół dystans Triple G i Johna Rydera. Nie można. John Ryder może powiedzieć o sobie, że stoczył świetną walkę z Callumem Smithem.
Natomiast przegrał tą walkę, mógł wygrać, mógł przegrać. Callum Smith to nie jest Canelo Alvarez. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. 8,5 do 1, a underdogiem jest John Ryder. Jedyna jego szansa ze wszystkimi, z którymi rozmawiałem, to zamienić to w coś brzydkiego, zamienić to w jakąś taką brudną walkę, wymiana, doskok, clinch, żeby zdenerwować Canelo Alvareza. Natomiast żeby zdenerwować Canelo Alvareza, to trzeba mieć więcej niż potrafi, przynajmniej moje zdanie i 99 innych, 99% wszystkich, którzy tu są. Oprócz oczywiście rodziny Johna Rydera, to żeby zdenerwować Canelo Alvareza, to trzeba coś więcej niż tylko próbować czegoś brudnego, nieczystego boksu. Bo takim boksem też może walczyć Canelo Alvarez, natomiast nie sądzę, żeby chciał. Jest po jego stronie absolutnie wszystko. Już nawet nie mówię o tych 50 tysiącach ludzi, którzy będą go dopingowali w jego rodzinnym mieście, bo to jest rzecz poboczna. Natomiast rywale, których miał, rywale, których pokonał, umiejętności techniczne, rzecz często niedoceniana, jeśli chodzi o Canelo Alvareza, mianowicie umiejętności walki w obronie. Coś wspaniałego. Oczywiście to nie jest ten sam Canelo Alvarez z Danny Jacobsem, no bo jak ktoś chce zobaczyć, jak potrafi się robić uniki głową, to radzę zobaczyć walkę z Danielem Jacobsem, bo wtedy on by się z Johnem Ryderem bawił. Czy on się będzie z nim bawił? Nie wiem. Uważam, że walka potrwa 7 do 8 rund. Jak ktoś chce zarobić, powinien postawić, że walka potrwa więcej niż 8 rund. Natomiast no nie widzę tutaj, co mógłby zrobić John Ryder, żeby ten pojedynek wygrać. Natomiast mówienie, że ma zero szans, bo miałem z kolegami z magazynu w ringu taką dyskusję, mini dyskusję, właściwie miałem taką dyskusję z Matim Borkiem, że ma zero szans. No zero szans no nie ma, bo to jest boks. Jakby to był każdy inny sport, no to może zero szans. Natomiast nie takie sensacje już w życiu widzieliśmy. Dla Johna Rydera, który twierdzi, że czuje się, jakby był u siebie w domu w Londynie, nawet jest jakiś dom towarowy w pobliżu tego hotelu Hyatt, gdzie mieszkają, który nazywa się Wembley, jakiś mall Wembley. No tu jest również mall Liverpool, czyli taka sieć sklepów. Czuje się jakby się w domu, czuje się doskonale, zdecydowanie lepiej niż kiedy przygotowywał się w Kalifornii. Mówi, że w Kalifornii to mu nie pasowało, tutaj mu zdecydowanie bardziej pasowało. Atmosfera wielka, bez dwóch zdań. Wrócę jeszcze do sportu, no bo to jest rzecz najważniejsza. LRA Martinez również na karcie. Ja czekam na jego występ również, to może brzmi dziwnie, jak przylatuje się na walkę Canelo Alvareza do jego rodzinnego miasta, ale chcę zobaczyć LRA Martineza, człowieka, który ma mniejsze problemy z rywalami niż z robieniem wagi. Natomiast teraz wagę zrobił ku wielkiemu zaskoczeniu wszystkich, to jest mistrz świata, doskonały pięściarz, także te dwie walki absolutnie na tej karcie polecam.
Oprócz Canelo Alvareza. Wracając do tego, co może zrobić John Ryder. Z tego, co słyszę z jego brytyjskiego obozu, to jest, chce zrobić wszystko, żeby ta walka trwała jak najdłużej. Patrząc na to, co było w walce Canelo z Bivolem, kiedy Bivol w pierwszych 4-5 rundach, przepraszam, kiedy Canelo w pierwszych 4-5 rundach prezentował się jeszcze doskonale, później już było coraz gorzej. Oni liczą na to, że to już nie jest ten Canelo, a przede wszystkim nie jest ten wytrzymałościowo przygotowany Canelo co kiedyś. Sam Canelo odpowiada na to, że słuchajcie, jeżeli liczycie na to, że zrobicie powtórkę z Bivola, to się mylicie. Po pierwsze, Ryder to nie jest Bivol, a po drugie pamiętajcie, że ja byłem nieprzygotowany, problemy z obozem treningowym, kontuzje, wszystko inne. Tego nie ma. Teraz tego nie ma. Natomiast można powiedzieć, że teraz jest ręka po operacji. To też można powiedzieć. Nie wiem, czy nikt na to nie liczy, że nagle coś się stanie z tą ręką Canelo Alvareza, natomiast on sam musi się pokazać z jak najlepszej strony. Na pewno słyszeliście o tym, że wielokrotnie powtarzał, że rewanż z Bivolem to tylko i wyłącznie w tej kategorii, w której przegrał, czyli w półciężkiej. Żeby wszyscy zapłacili za ten rewanż, to musi wygrać w fenomenalnym stopniu z Ryderem. To nie jest przypadkowy. To nie jest przypadkowy rywal. To jest obowiązkowa walka w obronie pasa WBO, bo niektórzy z Was pisali do mnie, przepraszam, trzeba zmienić pozycję trochę. Niektórzy z Was pisali do mnie, że to w ogóle jest jakiś wyciągnięty z łapanki, przystosowany tylko i wyłącznie do tego, żeby walczyć z Canelo rywal. Nie, nie, to jest obowiązkowy rywal do walki o tytuł mistrza świata, więc to nie jest przypadkowy rywal. To byłoby zupełnie nowa. To część tego teamu, o którym mówiłem, co będę mówił, pokażę wam, to jest ten cały rząd w środku, który widzicie, to było Canelo. Tak, rodzina, przyjaciele i tak dalej, jak widzicie, godzinę po ważeniu jeszcze są w maksymalnej akcji. Także podsumowując ten mini, właściwie nie mini, normalnie w normalnym maxi nie będziemy tego rozkładali za bardzo na części pierwsze, czego się spodziewam w tej walce na stadionie Akron. Nawiasem mówiąc, ciekawostka, bo ta walka miała być w pierwszej wersji na stadionie Jalisco, który jest stąd, od tego miejsca, gdzie jestem, może jakieś 15-20 minut. Natomiast przeniesiono ją na stadion Akron z bliżej niesprecyzowanych powodów, nawet na plakatach tutaj w Guadalajarze jest napisane, że walka w nowym miejscu Estadio Akron. Tak czy inaczej, wielki stadion, wielkie nadzieje Brytyjczyków, Anglików właściwie, no bo John Ryder jest Anglikiem, na to, że zobaczymy jedną z większych sensacji, o ile nie jedną z największych sensacji w boksie ostatnich kilkudziesięciu lat, bo moim zdaniem to tak na zakończenie, jakby John Ryder wygrał z Canelo Alvarezem, to byłaby większa niespodzianka niż Andy Ruiz wygrywający w Madison Square Garden z Antonym Joshua. To byłaby mega, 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 mega sensacja. Pozdrawiam Was serdecznie. Tyle raportu z Teatro Delgado w samym centrum Guadalajary. Siemaneczko i do następnego.